Dzień dobry Państwu. Maciek Nurzyński, firma Kol-Dental. Ten mijający rok dwa tysiące dwudziesty doświadczył wszystkich nas i Państwa w bardzo specyficzny sposób. E, żyjąc w świecie, w którym wszystko było na wyciągnięcie ręki, nagle okazało się, że niewidzialny wirus spowodował, że całe plany, e, marzenia, założenia na nadchodzący rok legły w gruzach. Stomatologia została dotknięta w bardzo mocny sposób na początku pandemii. Około dziewięćdziesiąt pięć procent gabinetów, e, zostało zamknięte na co najmniej trzy cztery tygodnie. Chwała pozostałej, e, grupie dentystów, którzy, e, nie poddali się i do końca świadczyli usługi w swoich placówkach, ale świat dentystyczny dos-, został dotknięty w bardzo istotny sposób. Udało się nam przetrwać pierwszą falę, przyszły wakacje, e, doczekaliśmy się drugiej fali. Wszyscy nadal pracujemy, staramy się dbać, Państwo starają się dbać o, e, uśmiechy swoich pacjentów, o zdrowie ich jamy ustnej. My staramy się Państwu w tym pomagać, jak tylko potrafimy, dostarczając to, czego potrzebujecie. Były sytuacje, że pewnie byliście niezadowoleni z wysokich cen, które, e, które były na rękawiczki, na maseczki, ale to naprawdę nie nasza wina. Producenci wykorzystywali okazję, dostępność materiału była tak ograniczona, że my staraliśmy się tylko zapewnić Państwu dostęp do tego, żebyście mogli pracować i żeby ciągłość pracy była zachowana. Trudny to był okres dla wszystkich, nie wiadomo co przed nami. E, musieliśmy zrezygnować z wielu przyjemności, wielu pasji, wyjazdów, podróży, sportu. Ale najważniejsze, czego nie odebrano nam, to miłości, którą mamy do swoich bliskich. I, e, wydaje nam się, że wszystko, e, jesteśmy w stanie przetrwać, jeśli będziemy mieli wokół siebie bliskich sobie ludzi, których będziemy mogli obdarować miłością, dbać o nich i wspólnie cieszyć się z tego życia, jakie przyszło nam przeżywać. Chciałbym tutaj, e, w moim imieniu, w imieniu całej firmy złożyć wszystkim Państwu, wszystkim lekarzom, lekarkom, dentystkom, asystentkom, higienistkom, całemu personelowi, e, medycznemu, który dba w Polsce o dobro, o uśmiech pacjentów, najszczersze i najserdeczniejsze życzenia zdrowych świąt Bożego Narodzenia.
Chciałbym życzyć Państwu, żeby ten, którego przyjście na świat w te święta obchodzimy, obdarzył Was błogosławieństwem. Dziękuję.
Ja również dołączam się do tych życzeń. Również życzę wesołych, spokojnych świąt, aby nadchodzący rok był dla nas lepszy pod względem zdrowotnym, pod względem możliwości spędzania wolnego czasu, aby wszyscy w zdrowiu doczekali kolejnego roku, aby się mogli z nim cieszyć. My ze swej strony będziemy starali się cały czas dostarczać Państwu towar, tak jak przez cały dwa tysiące dwudziesty rok. Nawet na chwilę nie zamknęliśmy firmy i stale byliśmy gotowi dostarczyć go. Wesołych, spokojnych świąt i szczęśliwego nowego roku.